Rachciach to ja nie pokroję ogórka. Ale rachciach otworzę konto w Santander Bank Polska. Ściągam apkę, otwieram konto online z mObywatelem i korzystam z promocji. Santander pomaga w ważnych sprawach.
Zakupy od czwartku z kuponem Lidl Plus. Banany luzem 3,49 za kilogram. Jaja ściółkowe Złota Nioska 7,49 za opakowanie przy zakupie dwóch. Tylko w piątek płyn do płukania Cocolino 1 plus 1 gratis.
Skąd się biorą parówki?
Chyba rosną na drzewach.
A ja myślę, że przylatują z kosmosu.
Cześć, jestem Sokolik, a najlepsze parówki biorą się z Sokołowa. Mają dużo mięsa i mało tłuszczu, dlatego są najlepsze dla dzieci.
Dzieci to lubią!
Sokołów, właściciel marki Sokoliki, zaprasza na Dzień Zabawy Nickelodeon. Wyjątkową imprezę pełną atrakcji, bohaterów i niespodzianek. Startujemy już od 11 w sobotę 30 sierpnia w Parku Księcia Janusza w Warszawie. Do zobaczenia!
Zadzwoń 600 100 100. Bocian Finance to jest to.
Fantastyczny hotel.
I tylko 820 zł za noc na mojej ulubionej stronie. Co?
Nie sprawdzasz cen na Trivago?
Znalazłem go za 480 zł. Musisz sprawdzić Trivago.
Serio? Udowodnij.
Na Trivago możesz porównać ceny hoteli z różnych stron.
Nawet z twojej ulubionej.
Ten sam hotel, dużo lepsza okazja.
Nie sprawdził cen na Trivago.
Nie sprawdziłem cen na Trivago.
Sprawdź Trivago. Możesz zaoszczędzić nawet do 40%. Hotel Trivago.
Kiedy płacisz kartą, coś przyjemnego do ciebie wraca. W sumie może wrócić do 500 zł tej przyjemności.
PKO, Twój Bank Polski.
Mogę jeszcze raz.
Nowa, nowa, nowa oferta. Od czwartku w Kauflandzie woda źródlana Żywiec Zdrój w 1,5-litrowych butelkach jedynie 10,14 za sześciopak, a ręcznik papierowy Velvet tylko 11,99 za opakowanie. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Chill, relax, sauny dookoła, wkręć się w Santago. Gorąco jest non stop.
Jak gorąco. Wszyscy grzeją do Santago.
Są przygotowania, które wymagają wielu nauczycieli i są przygotowania, które ogarniesz jednym kliknięciem na Allegro. Wybieraj spośród tysięcy produktów szkolnych w super niskich cenach. Jak tak, to Allegro.
Klik. Toyota Supra. Zbuduj legendarny samochód Briana z Szybkich i Wściekłych. Dwa numery już za 4,98. Dostępny tylko na deagostini.com.
Hej Ikea, czy można cieszyć się już dziś, a zapłacić później?
Można. IKEA radość poczujesz w pełni, a zapłacisz później. W wygodnych kawałkach na raty 0%. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Tymczasem w RTV Euro AGD.
Ta nie, ta nie, ta.
Nie.
Prawda, jakie wszystko tanie?
Tak.
To może ta.
Ta. Tak.
Teraz w RTV Euro AGD cenowe tada! Pralko-suszarka Haier 2198, taniej o 100 zł, a lodówka Amica 2198, taniej o 100 zł. Kupuj w sklepach i na euro.com.pl.
Witaj w klubie wracających do rzeczywistości. W salonach Empik i na empik.com znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz do szkoły w super promocjach. Na przykład wszystko do pokoju ucznia, laptop Microsoft Surface i tysiące podręczników. Empik. Witaj w klubie.
Wyprzedaż, czas start! Rabat nawet do minus 70% na wybrane produkty. Pośpiesz się, zanim wszystko zniknie. Teraz nic cię nie powstrzyma.
No pejrze te piłki, no. No pejrzasz skarbie narodowy, ty no!
Będzie match point!
Nie! Internet się zaciął!
Zapraszam do mojej loży 5G.
Gniewko wie, że w loży z nowym 5G wszystko pędzi bardziej. Tylko teraz w Żabce starter T-Mobile 9999 GB i hot dog gratis. A czyli to tu kupuje się wejściówki do tej loży 5G.
No a jak? Jeszcze hot doga dają w gratisie. Mój ty skarbie narodowy.
Żabka, uwolnij swój czas.
Jak smakują chwile wolnego? Czasem jak spacer pod Giewontem. Naszym kultowym oscypkiem. Nowe chipsy przysnacki. Smak wyjątkowych miejsc zawsze przy tobie.
Macie coś, czego jeszcze bym nie miał?
Abonament, który ma w sobie wszystko.
Zupełnie jak ja. A cena?
Teraz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie za jeden przy zakupie dwóch.
Za tyle można mieć wszystko.
Wszystko i do wszystkich.
Nie brzmi jak tytuł filmu. O mnie.
Przejdź do Play i wybierz dwa abonamenty w cenie jednego. Tylko 45 zł miesięcznie po rabatach za jeden przy zakupie dwóch. A w nich rozmowy, SMS-y, MMS-y i internet 5G bez limitów. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
W kosmosie pan nie był.
Moja kariera nie znosi próżni.
W pracy dobrze rozumieć się bez słów. Znajdź swoich ludzi. Pracuj.pl.
Kocham Penny, ale to miło, że kręcą się wokół mnie kobiety.
Sztab kryzysowy.
Dziękuję wszystkim za przybycie.
Nowe zagrożenie.
Zabiję ją. Tak to jest, gdy obcujemy z alfa samcami.
Masz rację. Leonard cię nie zdradzi.
I kobieca solidarność.
Wystarczy słowo, a uruchomię naćpane małpy z laboratorium. To wszystko, co macie do powiedzenia? Spodziewałem się więcej po mojej Radzie Kobiet.
Teoria Wielkiego Podrywu. Od poniedziałku do piątku wieczorami w Comedy Central.